Witam, uwaga, powiem coś w języku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czy możemy znormalizować to, że na kanale Fanggotten znowu będą pojawiały się jakieś filmy na temat, nie wiem, serialu, który ostatnio widziałem, kompletnie z dupy. Na przykład serialu, który coś we mnie wzbudził. Znormalizujmy to.
Out what's raw and honest. We've built a beautiful community together.
Przysięgam, kiedy to oglądałem, pierwszy raz od dawna miałem ochotę zrobić coś fikcyjnej postaci. Miałem ochotę ją... Dawno nie miałem takiej złości skierowanej do fikcyjnego bohatera. Jeśli śledzicie mój kanał od dawna, mogliście zauważyć pewien y, pojawiający się motyw wędrowny, pewien profil zainteresowań. Co jakiś czas pojawiały się tutaj filmy na temat guru wszelkiej maści, na przykład guru biznesu. Jest to temat, który z jakiegoś powodu od zawsze mnie swędział, <laughs> dźgał mnie w czułe miejsca i nie dawał mi spokoju. Ocet jabłkowy, jeden z nowszych seriali na Netflixie, z jakiegoś powodu trafia w dokładnie te miejsca.
I was on a quest to heal myself naturally.
Mimo że jest fabularyzowany i grany przez aktorów. I ja wiem, że tego stwierdzenia używa się często nad wyraz, ale według mnie to jest serial, który powinien obejrzeć każdy, bo chwyta i wywleka na wierzch mechanizmy, na które wrażliwy jest przeciętny użytkownik internetu, którym może być twoja mama, twój wujek albo ty sam. Połączmy więc w dzisiejszym odcinku krótką opowieść o serialu Ocet jabłkowy oraz moją garść obserwacji. Ale od początku.
I'd like to welcome on the stage Belle Gibson.
Ocet jabłkowy to sześcioodcinkowy miniserial o Belle Gibson, wówczas dwudziestoparoletniej australijskiej influencerce, która zbudowała wielomilionowy biznes w branży wellness. Konkretniej chodzi o aplikację ze zdrowymi przepisami i działalność instagramową, której centralnym punktem było życie z rakiem mózgu. Całkiem poważna sprawa, jeżeli by tak się nad tym zastanowić. Jeżeli mózg to taki malutki komputerek, yy, który mamy zamknięty w takiej skrzynce kościanej, czyli czaszce, i w tym malutkim komputerku siedzi jeszcze taki mały ludzik, który steruje tym mięsnym mechem, jakim jest nasze ciało. To chyba nie tak działa ogólnie, jakby zapytać kogoś, kto się na tym zna. W każdym razie wygląda na to, że jest to dosyć witalny organ. No więc przesrane, jak ktoś ma raka mózgu, to z automatu takim ludziom współczujemy, jeżeli mamy jakiekolwiek pokłady empatii. No więc Belle stała się wirtualnym wsparciem dla tysięcy osób, które cierpią na podobne schorzenia. Niekoniecznie na raka mózgu, ale na bardzo poważne choroby, propagując jednocześnie holistyczne podejście. No i jednym z najważniejszych punktów tego holistycznego podejścia była dieta w przypadku Belle. No i pomyślicie sobie, okej, ale co jest złego w zdrowej, pełnej warzyw i owoców diecie? No, nic.
Mmm, pyszny byli.
Chyba że akurat ta dieta jest promowana w zasadzie jako lek, jako zamiennik dla ludzi, którzy zostali wyszkoleni przez legitne i wyspecjalizowane instytucje, takie jak szpitale albo uniwersytety. Innymi słowy, jedzonko, am, am, pyszne, zdrowie.
Ludzie, którzy przez tysiące godzin szkolili się, by ratować życie innych, B. Książeczka z ładnym jedzonkiem? O tak. Podręcznik do medycyny? Mm, nudy, bez sensu. No okej, ale czy Belle Gibson, która już tyle lat żyje z rakiem mózgu, który, jak już wcześniej wspomnieliśmy, jest całkiem poważną sprawą, nie jest wystarczającym dowodem, że jej estetyczne i kolorowe protokoły działają? Czy kobieta, która wydaje się atrakcyjna, sprawna i pełna wigoru, nie jest najlepszym świadectwem dla ludzi, którzy stracili włosy podczas chemioterapii, że istnieje jakaś lepsza, alternatywna droga? A być może Belle nie jest do końca szczera odnośnie posiadanej choroby. Spokojnie, nie zaspoilowałem wam więcej niż pierwsze chwile z serialem, bo bohaterkę poznajemy w sytuacji pewnego rodzaju kryzysu.
Do that, and I am not. I mean, I could do like fifty personality quizzes right now.
W sytuacji, w której pali jej się pod dupą i jest w trakcie rozmowy z, ze specem od ratowania wizerunku. Rozważania o tym, czy Belle faktycznie ma raka mózgu, czy nie, zostawmy na potem. Równie istotne są losy innej postaci, Mili, pierwotnie mentorki Belli. Takiej zaocznej mentorki, ale nie będę wam tego wyjaśniał. W każdym razie, co do istnienia choroby Mili, nie mamy absolutnie żadnych wątpliwości. Jesteśmy świadkami absolutnie poruszającej wizyty u speca od mięśniaka nabłonkowego, który trawi jej rękę i żeby uniknąć przerzutów, w grę wchodzi nawet amputacja ręki. Mila nie może pogodzić się z wizją utraty kończyny i szuka innych, alternatywnych sposobów. Tak trafia na raporty i badania, które wykazują niesamowitą skuteczność y, terapii sokowej i lewatyw z kawy. Jak możecie się tego spodziewać? Lekarze nie są temu przychylni. Oni są po prostu wkurwieni, bo to jest jakby napluć im w mordę, jakby namelać im w torbę, w której znajdują się ich kompetencje i doświadczenie w wykonywanym zawodzie. No i są też wkurwieni, bo na szali jest życie pacjentki Mili. Jeszcze bardziej wkurwiony jest ojciec Mili, który próbuje przemówić jej do rozsądku, ale nic z tego, nic do niej nie trafia. A w swoje sokowe i lewatywowe protokoły wciąga nawet swoją matkę, która też na coś tam choruje. I jedyne, co mogę powiedzieć, to jest to, że dla mnie był to absolutny wyciskacz łez. Wątek męża i ojca, który widzi, jak usychają dwie najważniejsze w jego życiu osoby. A wszystko to przez holistyczne podejście, które jest tylko bardzo ładną nazwą na po prostu szarlatanerię niszczącą ludziom życie. Ale zarówno córka, jak i żona są przecież dorosłe. Gość nie może im tego zabronić. Same decydują o swoim życiu i nim dysponują. Ten wątek był dla mnie wyjątkowo poruszający i tak jak ojciec Mili, czułem jakąś autentyczną, gigantyczną złość. No właśnie, ale złość na co? Na wszystko to, co uosabia Bella, na sprzedawanie kitu ludziom, którzy są najbardziej zdesperowani. Ludziom, którzy nie mogą zaakceptować swojego położenia i przez to wierzą, że istnieje jakieś prostsze, bardziej kolorowe, rodem z Instagrama rozwiązanie. Ej, sorry, tego nie powiem z głowy, napisałem bardzo długie zdanie. <laughs> Na to, że nawet czucie się dobrze, życie w harmonii zostało wchłonięte, przetrawione i wyplute przez rynek, tworząc z tego kolejną estetykę, w której nie do końca chodzi o to, by naprawdę o siebie dbać, ale o to, by wyglądało się przy tym estetycznie, Performatywny wellness, taki, który dobrze wygląda na fotkach na Instagramie. Taki, który wymaga od nas kupowania talizmanów, wszelkich akcesoriów, które wpisują się w estetykę dbania o siebie. Wow, co za piękne i długie zdanie. Nie wiem, kto je napisał. Chyba wiem. Ba, w occie jabłkowym sprawa została posunięta nawet znacznie dalej, bo choć wątek wellness się tam przewija, to właśnie nawet sama walka z rakiem przez postacie takie jak Bella została przemielona w taki sam sposób. Jako instagramowy proces, jako w pewnym sensie kolejna estetyka. Nawet sam życiorys Belli, w pewnych miejscach szalenie mglisty i ogólnie pełen farmazonów i wielu pytań, jest tylko kolejną estetyką, asetem na sprzedaż, który można dowolnie kształtować tak, by ludzie chcieli go kupić. Cel uświęca środki. Jeżeli ludzie nie kupują twojej historii, to po prostu ją zmień. Bella jest oczywiście bardzo specyficznym przypadkiem, ze specyficzną konstrukcją osobowości yy, i różnymi dziwnymi cechami, ale sam fakt, że taka postać mogła zaistnieć i pociągnąć za sobą wiele tysięcy osób, wskazuje jednak na to, że kultura promuje takie cechy, które pozwalają docierać na szczyty ludziom bezwzględnym, kłamliwym, odnoszącym się do najprostszych sentymentów innych ludzi. Jestem przekonany, że takie osoby istniały od zawsze, tylko że nie miały takich narzędzi jak internet, które pozwalają docierać w jednym momencie do milionów ludzi z całego świata. Nigdy nie miały tak potężnego narzędzia, które pozwala wpadać w ich pole grawitacyjne. Jeśli dołączymy do tego odbiorców przesiąkniętych kulturą indywidualizmu, święcie przekonanych o tym, że na podstawie własnych odczuć i w ogóle świętych i magicznych intuicji są w stanie stworzyć swoją własną drogę leczenia, no to mamy przepis na tragedię. Przy czym i ta własna droga leczenia nie jest do końca ich własna, to jest po prostu droga zaciągnięta od jakiegoś guru, na przykład influencerki. I kiedy mam ochotę powkurwiać się na internet, co czasami sadomasochistycznie sobie robię, to znaczy sam generuję sytuacje albo myśli, które po prostu mnie wkurwiają, to myślę sobie o tych wszystkich rozmowach i zdaniach wypowiadanych przez influencerów, o tym, jak bardzo ważne jest to, żeby kształtować swój wizerunek. To znaczy zgoda, jeżeli jest się osobą powszechnie rozpoznawaną, wizerunek to jest coś, co bierze się pod uwagę, chociażby żeby całkowicie go sobie nie zniszczyć, jak na przykład Robert Pasut, któremu prawdopodobnie w tym momencie nie pomógłby nawet najlepszy specjalista ze Stanów Zjednoczonych.
Poznał dziewczynę, która była już odurzona różnymi substancjami, wziął ją do tuktuka i zapłacił za przejazd jej pieniędzmi. W hotelu, gdy ta poszła do toalety, nasikał do umywalki, wyjął torbę z wiagrą, po czym powiedział, że jak tylko ona wyjdzie z łazienki, to, cytuję, nie da jej spokoju. Przypomnę, to wszystko było transmitowane na żywo. Dziewczyna wyszła z łazienki i położyła się do łóżka i natychmiast zasnęła, a on na oczach widzów macał jej pośladki.
To jest tak beznadziejny przypadek, że prawdopodobnie będą omawiać go na uczelniach. Ale zawsze niepokoi mnie to, z jaką otwartością rozmawia się o tym, że trzeba wytwarzać swój wizerunek, czyli jakiś rodzaj opowieści o sobie, która wcale nie musi mieć nic wspólnego z prawdą, bo chodzi wyłącznie o to, żeby wydawał się prawdziwy innym ludziom. Takie rzeczy będą wam opowiadać instagramowi specjaliści od marketingu.
Serio. Obejrzyjcie sobie kilka rolek. Nikogo tam to wcale nie dziwi, serio. Ale wracając do octu jabłkowego, dodajmy też tutaj mechanizmy wprost z teorii spiskowych. Spójrzmy, naukowcy nie chcą, żebyście wiedzieli, że jest lekarstwo na raka. Lekarze są częścią systemu. Trzeba się obudzić i wyjść z systemu. Aby z tego systemu wyjść, muszę zaufać komuś, komu się to udało, kto już jest poza systemem. Kogoś, kto naprawdę wie, jak działa świat. W ten sposób nie tylko ratuję siebie od raka, ale jestem też nonkonformistą, buntownikiem. Mam fajną tożsamość. Właściwie to nie robię nawet tego tylko dla siebie. Sprzeciwiam się systemowi, który krzywdzi innych. Robię coś dobrego dla świata. Wow! To naprawdę fajna tożsamość. Jestem takim wolnomyślicielem, jestem taki mądry, mam otwartą głowę. To nic, że daje się rypać jakiemuś dziadkowi leśnemu na hajs i w zasadzie na swoje zdrowie i życie. A, no i to, czego nie powiedziałem na samym początku, że Belle to jest jak najbardziej prawdziwa postać. I najbardziej pojebane rzeczy z tego serialu wydarzyły się naprawdę.
Good morning.
So nice to meet you.
Nice to meet you too. Please sit down.
Thank you. I'm just gonna pop tissues. I'm such a crier. I was gonna say, do I need to be mic'd up?
No, no, just if you sit there. <sighs> She was terminally ill, but she had saved her own life.
Ocet jabłkowy to jest serial, który naprawdę powinien obejrzeć każdy, dlatego że żyjemy dzisiaj w takim chaosie informacyjnym, że kiedy dotyczy on y, życia lub zdrowia, to robi się naprawdę poważnie. I nawiązując do pewnych scen z serialu, nawet obrzydliwie.